Hejo wszystkim, a dzisiaj jest pierwszego września i mam dla Was recenzję klaczy Pinto z terrierkiem. No i tak jak już mówiłam, jest to klacz rasy Pinto. Jest maści takiej gniadosrokatej, ponieważ ma karą grzywę. Ehm, no ma lekko różowe chrapki na dole, a u góry ma białą e, właśnie strzałkę albo latarnię. Tutaj jest terrier. Jest on taki biały z kremowym łebkiem. Ta klaczka jest z roku dwa tysiące dwudziestego. Jest z kolekty. U mnie ta klacz ma na imię Luna. O, a terrier ma na imię Pompon. No i tak ogólnie kopytka ma takie kremowe. Bardzo ładne. Ma wyrzeźbione strzałki pęcinowe. Klacz ma kasztany, ale nie są one pomalowane. Takie prawie niewidoczne. No czekajcie, spróbuję wyostrzyć. O, tu widać. Mm, ogólnie klacz ma bardzo ładne malowanie. Łatki też są super. E, pięknie ma zaznaczone te, ten pyszczek i w ogóle fakturę sierści. E, grzywę ma czarną, uszy też. O, nawet ma włoski w uszach. No i ogólnie ten model bardzo lubię, mega mi się podoba. No i tak, jeśli chcecie powrócić do recenzji, to piszcie propozycje na inne. No i dzisiaj jest już pierwszego września, znowu szkoła. Skończyły się wakacje. No trochę szkoda, no ale tak. No i mam nadzieję, że spodobała Wam się ten, ta recenzja. Piszcie pomysły na inne. Do zobaczenia w kolejnym filmie.